Witam Was bardzo serdecznie, Vincent z tej strony. To jest ponownie Torchlight dwa Elite Hardcore. Eee, nie jesteśmy w zbyt dobrej sytuacji, gdyż kończą nam się fiolki życia, many, e, a dodatkowo no a dodatkowo przede wszystkim jesteśmy bardzo biedni, gdyż posiadamy tylko osiemnaście sztuk złota. Eee, o kurde, co to jest? Boję się w to wejść, także na razie nie będę tutaj świrował. Tu są... O, złoto, Boże, złoto. Proszę więcej złota. Tu już byliśmy. Hmm. O kurde. Ale mi przygrzał. Jezu, tylko nie wy. Błagam, tylko nie wystarczą. Ja pierniczę. No to świetnie. To jest po prostu masakra. E, aby zadać im obrażenie, jeżeli ktoś dopiero tego odcinka mnie ogląda, e, a nie miał do czynienia z Torchlight dwa, e, to to są tacy przyjemniaczkowie, którym obrażenia mogę zadać tylko, gdy zniszczę ich, ich tarcze, które trzymają.
My mana is low. My mana is low. My mana is low.
Ja na razie chcę sobie naładować poziom charge.
My mana is low.
Kurde, już prawie, prawie.
My mana is low.
Dzięki temu będę mógł e, przez krótki okres czasu, co prawda, ale o właśnie teraz, ale zadaję e, znacznie większe obrażenia, o jedną czwartą aż, a dodatkowo rzucam czary bez kosztów many.
My mana is low. My mana is low.
No niestety trwa to niezbyt długo, ale jak widać swoje zrobiłem. Jeden gościu padł. E, ja mam obecnie ósmy poziom doświadczenia. Także są to moby o poziom słabsze ode mnie, ale jednak potrafią przypierniczyć. Gram bardzo oszczędnie, gdyż mówię, nie chcę zostać całkowicie, o żeż, fuck, całkowicie bez, bez fiolek, gdyż to będzie oznaczało śmierć, a śmierć w moim przypadku oznacza zakończenie tej serii, gdyż e, <laughs> no po prostu postać zostanie całkowicie, całkowicie usunięta.
My mana is low. I don't have enough mana.
Kurde, musiałem fiolkę życia użyć. No, padać. Dobra. Tu jest coś dziwnego. Aktywowałem coś takiego, ale nie, no ja się boję w to wejść. Pójdę najpierw na dół, wykonam zadanie. Za tu gdzie ten migający Migający punkt na mapie jest. Po wykonaniu tego zadania otrzymam aż czterysta sztuk złota, a to mi się naprawdę przyda. E, ja gram w, na trybie single player, nie gram na trybie online. E, głównie też mój powód takiego wyboru był, oprócz lagów oczywiście. O, fishing, to łowimy. E, oprócz lagów, które mogłyby mocno mi zaszkodzić, e, gram też na single player, dlatego e, gdyż nie da się w, na single player zmienić e, poziomu trudności po wybraniu. Jeżeli wybrałem Elite Hardcore, to po prostu muszę za każdym razem e, na tym poziomie, na tym poziomie grać. E, w trybie online można oszukać i poziom trudności ustawia się przy zakładaniu i dołączaniu do gry. E, nie bardzo mi się to podoba, także e, wolałem mieć pewność, że jeżeli raz tworzę grę, to zawsze będę mógł e, mieć pewność, że gram na poziomie, który wy-, e, wybrałem, uniknąć sytuacji, kiedy ktoś mi później zarzuci, że oszukuję i, e, część gry po prostu nie grałem na poziomie, e, elitarnym. Ja wyzwania bardzo lubię, e, no a nie ma trudniejszego poziomu w Torchlight dwa. E, ja zebrałem jakieś rybki i one sprawiają, że mój pet zamienia się w jakieś różne, jakieś różne bardziej, e, niebezpieczne bestie. Zaraz to sobie, myślę, wykorzystamy, bo my już bez mydła na pewno idziemy do, e, do gwiazdki. O, może teraz... Tak, mój pet stał się pająkiem. Tylko czy zadaje jakieś większe obrażenia? Tego nie wiem. Dobrze by było. Na pewno dostaje taki sam, dostaje taki sam wpiernicz. Tak jak i ja. Kurde, to są znowu ci starczą.
My mana is low.
O mój Boże. O, ja pierniczę.
Your pet has fled.
My mana is low.
To będzie naprawdę teraz ciężkie. Już nie mam tutaj wielkiego pola do popisu. Jest, włączył się charge. No trochę na razie mam trudno.
Your pet has fled.
Skopałem, e, nieco chyba rozwój postaci. Znaczy nie rozwój postaci. Skopałem wybory, które, e, które zaprowadziły mnie w, zły, w złe miejsce na mapie. Przez to teraz cierpię, gdyż po prostu wycyskałem się ze wszystkich potionów.
O kurde, a muszę uważać, gdyż obecnie potki życia nie mam ża-, ja pierdzielę, nie mam żadnej.
Pet has fled.
Dobra, spadam stąd, spadam, spadam, spadam. Ile mam... Ile mam złota? sto dziewięćdziesiąt pięć. To jest jakiś rare tag. A, to jest na... dla petów głównie. Ja to jednak bym chciał wysłać swojego peta, aby jednak mi kupił z dwie fiolki, z dwie fiolki życia.
Your pet has departed.
No i cóż, no wrócimy tutaj w momencie, kiedy w momencie, kiedy pet zrobi zakupy. Ja mu dałem taga, ma sześć procent szybszy atak i osiem, e, osiem fizycznych obrażeń odbija. Na czternasty poziom dla nam, na nas czeka taka, taki oto staw, który mi... E, chyba dostałem go w nagrodę za jakieś zadanie, no ale niestety mam dopiero poziom ósmy, jeszcze długa droga w ogóle do poziomu dziewiątego. O, dzieje się. Protect the Guardian. To zadanie chyba idziemy... Nie, Warbeast. O, są tu dwa zadania. Niestety są to zadania dosyć trudne pewnie do wykonania. Fu, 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 no nic. dwadzieścia sekund do, do powrotu peta.
Your pet returns.
Okej, pet wrócił. Mogę się trochę podleczyć. No i cóż, musimy nadal walczyć o życie, można powiedzieć, i to w dosłownym tego słowa znaczeniu, gdyż bardzo potrzebujemy pieniędzy na to, aby zakupić mikstury, które zagwarantują nam, nam przeżycie. Odkryliśmy nową lokację na mapie. Ja będę się z... O, o kurde, nie, no nie dam rady. Chyba mnie czeka cofnięcie się do początkowej krainy i po prostu pofarmienie złota.
Not enough mana.
Oczywiście nie będę tego nagrywał, bez przesady. No ale nie wygląda to dobrze. Już obecnie bardzo się męczę tutaj, a poza tym jestem otoczony przez wrogów, nie mając absolutnie żadnej mikstury, mikstury życia. Nie, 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 nie będę ryzykował. To jest zbyt, zbyt niebezpieczne. Chociaż kurczę, no takie kuszące. Dobra. Padli. No nie, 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 nie. Dobra.
E, wracamy. No i cóż, ja się muszę zastanowić, e, co dalej. Przede wszystkim kasy nie ma, fiolek nie ma. E, mam scroll. Użyję sobie portala, wrócimy do... A, skopałem. Ale skopałem. Chcę wrócić do świątyni. Ok, zrobiliśmy kilka zakupów, sprzedaliśmy śmieci. E, kupiliśmy trochę fiolek. E, no i cóż, wracamy. Wracamy tam, gdzie byliśmy. Dobra, no i spróbujemy się przedrzeć do tego punktu, który tutaj nam miga. Jest to, jak widać, dosyć rozległa mapa. E, no ale mamy tutaj sporo rzeczy do wykonania. Przede wszystkim są one na tyle ważne, że zagwarantują nam dopływ gotówki,
My mana is low.
czyli coś, na co obecnie, na czym obecnie bardzo mi osobiście zależy. Ja również jakoś tak bardziej oszczędnie będę grał. Dobra, musimy iść tutaj. O, fuck. Health Potion, o jak dobrze. Już dawno takiego dropa nie miałem.
My mana is low.
Mana low. Ale nie będę łykał na razie nowej, będę się starał oszczędzać tyle, ile się da.
My mana is low.
Napakuję sobie charge i dopiero wtedy będę wszystkich atakował. No jeszcze tylko piernięcie. Jest. Dobra, wszyscy giną, o to chodzi. Dobra, już muszę niestety fiolkę życia łyknąć. Ja pierniczę, ale ich tu... O, kurde, ile ich, ile ich tu jest. Dobrze, że ich zamrażam. Jestem w stanie trochę kontrolować pole walki. Tak, aby mnie wszyscy nie atakowali jednocześnie. Najgorsi są jednak ci, którzy atakują.
I don't have enough mana.
Atakują z dala. Kurde. No i znowu kolejna fiolka poszła. Boże, znowu gościu z tarczą. Dobra, poszła mu tarcza. Ależ oni leją. No i co, zaraz kolejna fiolka. Ja pierniczę. Dobra, ten ma tarczę. O fuck, krytyk we mnie wszedł. Co za zdzirus.
Dobra, padł. Kurde, czuję się, jakbym z bossem jakimś walczył, a to jest tylko zwykły mobek. Dobra, najważniejsze, że tutaj... Ja dziękuję. Ile was tam jeszcze? Spanikowałem. Normalnie spanikowałem teraz. Dobra, ja tą mapę jednak wolę mieć tutaj, po tej stronie. Bo mi zasłania wszystko z tamtej. Jezus Maria. To to jest. Ja tu muszę pójść. Mam. A. O, jaki przyjemniaczek. Dobra, powiedzmy, że on jest dosyć wolny. Kurde, tylko nie nowe moby, nie mogę.
I don't have enough mana. My mana is low.
O, żeż, fuck, ale on bije.
I don't have enough mana.
Dobra, dobra, zaraz będzie charge, jest. I teraz go le lejemy. Na maksa, na maksa. Dopóki charge działa. Dobra, charge się skończył, trochę mapy odzyskaliśmy. Nie mapy, tylko many.
My mana is low. My mana is low.
Oj, on coś robi? Nie, stuna dostał. No dobrze.
My mana is low.
Wiem, że mana low, ale nie będę używał fiolek.
My mana is low.
Nie ma potrzeby. Pokonam go tak.
I don't have enough mana.
Prawda, to trochę potrwa, ale przy kryzysie finansowym moim jest to jedyna opcja rozsądna.
My mana is low.
O kurde, to było, to było za to głupie.
I don't have enough mana.
Jest. Fiolki. O Boże, jak się cieszę. Dobra, tam był jeszcze drugi z tego, co widziałem. O, Health Potion? Tak, drugi. O kurde, co on mi zrobił?
My mana is low.
Podpalił mnie?
I don't have enough mana.
Dobra, tego już trochę inaczej rozwalimy.
My mana is low.
Powiedzmy, że zużyjemy na niego trochę many.
I don't have enough mana. I don't have enough mana. My mana is low. I don't have enough mana.
To jest jakiś Elite Smith, elitarny kowal.
My mana is low. My mana is low. I don't have enough mana.
Dobra, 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 zaraz podładujemy sobie. O nie! Czemu ten pies tu przyszedł?
My mana is low.
Ja dziękuję. To jest najgorsze, co mogło się przytrafić.
My mana is low.
Dodatkowy mobek. No, chcę charge. Jest. Dobra, teraz jedziemy gościa na maksa. Żeby dużo kasy rzucił. Boże, jakbym tego chciał. Już nawet nie chcę lootu w postaci jakiejś super broni czy czegoś. O, fame nam wzrósł. Fame wzrósł, to dobrze. Dostaliśmy skill pointa i ja sobie na pewno charge mastery ładuję. No i cóż. Zadanie wykonaliśmy. I myślę, że nie będziemy tutaj więcej świrować, chociaż mamy pięć potek życia. Dużo health potionów w tym miejscu nam dropło, na szczęście.
I don't have enough mana.
O nie! Nie! Jezu!
I am wounded. My mana is low.
O kurde, jak było blisko, żebym znowu padł.
Not enough mana.
Znaczy nie znowu, to w sumie pierwszy raz. Powinien być achievement, że jak się straci.
Not enough mana. I don't have enough mana.
Jak się straci postać na poziomie hardcore. Charge, chcę charge'a. Jest. Dobra, tarczę mu zniszczyliśmy. Teraz długo nie pożyje. Dobra, padł. Hmm. Gdzie by tutaj teraz pójść? To jest zagadka. Ja bym poszedł tu w ten rejon, mamy nieodkryty. Odkryjmy całą mapę. Może będzie tam coś ciekawego. Przede wszystkim musimy... Mm, Vanquisher Scout. Musimy wrócić do tego gościa, aby oddać mu... Aby oddać mu plany. I on nam na, za to zapłaci sowicie, mam nadzieję. Co tutaj jest? A, tutaj niewiele jest. Nie wiem tylko, gdzie ten gościu jest. The Warbeast Armory. On chyba był w mieście. Zaraz szybko pójdę sprawdzić. Tak, ten gościu jest tutaj w mieście. O, jak pięknie. Weźmiemy sobie klatę, którą od razu będziemy mogli założyć. osiem many, trzydzieści sześć życia. Za nawet założymy. Zobaczymy, jak się zmieni wygląd naszej postaci. No, zmienił się trochę. Co my tu jeszcze mamy? To jest Wand. Z Wanda nie chcę.
Tu jest niezidentyfikowany, dziesiąty poziom, ale to jest na damage fizyczny, czyli absolutnie nie dla nas, dlatego idziemy sprzedać te syfy i zrobimy zakupy, ale ja już może nie będę was e, tym zamęczał. Myślę, że w tym odcinku trochę się działo. Nadal mamy co prawda ósmy poziom doświadczenia, no ale poziom Elite Hardcore rządzi się swoimi prawami, nie idzie tutaj tak łatwo jak na innych trybach. A już w kolejnym odcinku zobaczymy, e, jak dalej będzie mi e, szło na najtrudniejszym poziomie w Torchlight dwa. Cześć, do zobaczenia.